Siema i kolejny traktor i kolejny Fendt. Zobaczcie, jaki ładny. 828 Vario maszyna. A więc 11 ton 110 kg udźwig podnośnika, 9520 masa własna bez obciążników. Świeżo przyjechał, 6891 godzin. Fendzior na Profi Plusie, najwyższa wersja wyposażenia. Właśnie mu tu polskie menu ustawiłem. I jeszcze ma dodatkowo, zobaczcie, założone Trimble nawigację. Z takim wielkim ekranem. Jest nawigacja dodatkowo założona, tu jakieś moduły. Jeden, drugi. Tu nawet nie wiem, czy to jest CB radio. Jest jakiś uchwyt do telefonu. Pierwszy, drugi zakres. Napędy, blokady. A tu zobaczcie, nawet lodówkę ma. Waeco oryginalną. Naprawdę droga lodówka to jest, wam powiem. Oryginalna lodóweczka. Tu oczywiście fotel pasażera. Tapicerki. Tu są naprawdę jak nowe. Tu nie ma, nie widzę żadnej skazy nawet na nich. Tak za bardzo. Radyjko. Fotel mnie tu grzeje. A, bo widzę, że jest grzanie włączone. Zobaczcie, tu było grzanie włączone. A tu są jeszcze pompowane lędźwie. Bardzo ładny 828. Świeżo przyjechał. Śmiga elegancko, bez żadnych problemów. Zobaczcie, jak szukacie teraz Fendta. Patrzcie, ile mam Fendtów. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Elegancko, nie? Także zapraszam po Fendty. Tego wam tu jeszcze pokażę z zewnątrz, bo jest naprawdę ładny i ma wałek odbioru mocy z przodu, ma przedniego WOMA. To jest bardzo ważne. Do kosiarek. Także zobaczcie, jak to tutaj fajnie wygląda. Tyle terminali w jednym miejscu. Ładnie zadbany fendzier, nie powycierany, nie pociułany, jak to mówią. Tak on wygląda w środku.
No i jest cały w oryginale. Tu zobaczcie, tu te błotniki. Nic to nie jest malowane. Tył nówki opony. Alliance. A więc bardzo dobre opony. 658, 538, 100%. Przód Klebery też dobre opony. 546, 534. Przednie jeszcze 50% bieżnika. Tu macie wałek odbioru mocy oraz przedni tuz, a także hydraulika i śruba rzymska oryginalna z przodu. Tak ten fendzier wygląda. Bardzo ładny, ładny, świeżo sprowadzony od Niemca. Naprawdę ładnie się prezentuje, musicie przyznać. Takim fendtem to jest praca, to jest przyjemność. Tu macie EHR na błotniku. 5 par wyjść. Oryginalna śruba rzymska, hydrauliczna, ta gruba, zobaczcie, ona 3000 kosztuje. To jest miękka kabinka. Jest zaczep automat, też oryginalny. Jest pneumatyka dwuobwodowa. Są także hamulce hydrauliczne, jest także LS, jest Power Beam. Tutaj macie Isobasa, miękką kabinę. No jest tu już wszystko, co może być praktycznie założone. LEDy, tu macie hydraulikę, wałek, podnośnik. Zobaczcie, w ogóle niewypracowany tu jest tylny tuz. Widzicie, to jest farba jeszcze oryginalna. Także tuz nie jest naprawdę wcale wypracowany. Siłowniki suche, nie ciekną. Bardzo ciekawy, ciekawy traktor. Zapraszam do oglądania, do testowania i do zakupu. 287 koni z przednim tuzem, z przednim wałkiem. Na vario skrzyni. Miękka kabina, miękka ośka. Super traktor. Cały w oryginale, nic nie malowane. Maski, błotniki, naprawdę się prezentuje świetnie. Zobaczcie z bliska. Zapraszam do subskrybowania kanału i do nas na plac. Pozdrawiam, do usłyszenia.